Obejrzała całe swoje życie w błyskawicznym skrócie i każdym szczególe, rozumiejąc, kim jest, zawieszona między istnieniem a niebytem, w drodze jaśniejącej tysiącem słońc, rozsypanych w miliony koralowych gwiazd wielkiej jasności, w lekkość harmonii i boskiego spokoju. Odchodziła, by wrócić raz jeszcze. Porządkując swój świat, myślała, jakich wyborów dokonać, nim kres wszystkiego nastąpi. Każdy banał był ważny. Wiedziała o początku i końcu, przejściu z ciemności do światła wielkiej, odległej jasności. Odeszła, by wrócić. Zastrzyk w serce przywrócił ją światu.